Chylińska raz dwa sprowadziła uczestniczkę „Mam talent” na ziemię. Gwiazdorzenie ukróciła ostrym komentarzem. Sceny w nowym odcinku „Mam talent”. Agnieszka Chylińska ostro zwróciła się do uczestniczki. Dosadnie oceniła jej zachowanie. 16. sezon Mam Talent. Premiera 16. sezonu Mam Talent miała miejsce w sobotę 1 marca o godzinie 19:30 na antenie TVN. Nowe odcinki programu ponownie zapewniają widzom niezapomniane emocje, a na scenie pojawiają się utalentowani uczestnicy, którzy walczą o realizację swoich marzeń i główną nagrodę. W skład jury wchodzą Agnieszka Chylińska, Julia Wieniawa i Marcin Prokop, a prowadzenie programu powierzono Agnieszce Woźniak-Starak oraz Janowi Pirowskiemu. Za nami już kilka pełnych emocji odcinków, a widzowie byli świadkami wzruszających momentów, gdy uruchomiono złoty przycisk. W nowej edycji programu na scenie pojawiają się najbardziej utalentowani uczestnicy z całej Polski: wokaliści, akrobaci, tancerze, iluzjoniści oraz osoby prezentujące wyjątkowe umiejętności. Każdy z nich ma szansę na zdobycie głównej nagrody, która wynosi 300 tysięcy złotych. Pierwsze 7 odcinków to etap castingowy, podczas którego jurorzy wybiorą najlepszą czterdziestkę. W tym sezonie ponownie pojawi się złoty przycisk, który pozwala wybranemu uczestnikowi natychmiast awansować do półfinału. Każdy juror oraz prowadzący mają możliwość użycia przycisku raz w trakcie castingów. Po zakończeniu castingów najlepsi uczestnicy zmierzą się w odcinkach na żywo. 10 finalistów powalczy o główną nagrodę, a ich występy ocenią nie tylko jurorzy, ale także widzowie, którzy poprzez głosowanie zdecydują o zwycięzcy. Często dochodzi również do ostrych komentarzy ze strony jurorów. O tego typu słowa pokusiła się ostatnio Agnieszka Chylińska.
Chylińska ostro w stronę uczestniczki. W najnowszym odcinku programu Mam Talent na scenie pojawiła się Wiktoria Kida, która występowała wraz z grupą przyjaciół. Jurorzy byli zaskoczeni, ponieważ w formularzu zgłoszeniowym znajdowało się jedynie jej imię i nazwisko. Po występie Agnieszka Chylińska postanowiła zwrócić jej uwagę, wyrażając niezadowolenie z powodu pominięcia zespołu w dokumentach. Padły ostre słowa dotyczące tego niedopatrzenia.